Straż Miejska jest zobligowana do weryfikacji w miastach, czym mieszkańcy palą w piecach. Spalanie śmieci czy plastików jest surowo zabronione.
Na dzień dzisiejszy mamy już takie zgłoszenia, a jest ich trzydzieści trzy, że mieszkańcy się skarżą, że mieszkańcy Wejherowa spalają śmieci w przydomowych piecach. Kontrole jednak tego nie potwierdzają. Mamy w mieście Wejherowie jeszcze sporo pieców, tak zwanych kopciuchów, i w nich jest spalany węgiel i drewno. Jak piec jest nierozgrzany, to no widać, z komina unosi się ciemny dym. Mieszkańcy są przekonani, że spalane są śmieci. Nic bardziej błędnego.
Obecnie polskie prawo nie zabrania palenia węglem. Istnieje jednak szereg dodatkowych programów, które dofinansują zakup ekologicznego źródła ciepła. Jednym z takich programów, w którym Wejherowo bierze udział, jest tak zwane czyste powietrze.
Póki co polskie prawo nie zakazuje nam palenia węgla na razie i tym węglem te piece są ogrzewane. My, mieszkańców Wejherowa, namawiamy do tego, aby rezygnowali z tak zwanych kopciuchów i montowali piece grzewcze ekologiczne.
Radni województwa pomorskiego przyjęli uchwały dotyczące zmian ogrzewania domów. I tak, na wsiach i w miastach z kotłów C O oraz pieców na paliwa stałe można korzystać najpóźniej do lipca dwa tysiące trzydziestego piątego roku. Piece i kotły o niższej klasie, czyli trzy i cztery, należy wymieniać do września dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Te, które nie mają określonej klasy albo są kategorii jeden lub dwa, należy wymienić do września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku.